A jak już tak się nagrywam pięknie, kochani, to bardzo uważajcie po prostu, komu zaczynacie ufać i tak dalej, nie? Bo niektórzy będą wam proponować soczki, rozumiecie, zakwasy z buraczka, jakieś winko przynosić, kurwa, inne rzeczy, rozumiecie? A potem nagle po prostu, wiesz, będą mówili, że cię dziś na kłamstewku złapali. Coś nie tak powiedziałeś, rozumiesz? Są ze służb specjalnych i potem po prostu próbują wyłuskać od ciebie jak najwięcej wiedzy. Najlepiej za darmo. Nieomalże, kurwa, jakbyś jeszcze temu komuś loda zrobił i tak dalej. I potem po prostu, wiesz, jak już nie robisz podług, tak by chciał cię po prostu ustawić według siebie, nie spoufalasz się po prostu na tyle, bo stawiasz po prostu gdzieś jakąś po prostu linijkę między tematami prywatnymi, a tematami biznesowymi, to nagle ktoś mówi, o kurwa, nie da się po prostu pogadać normalnie i tak dalej. Da się po prostu, tylko kochani, żeby po prostu nazwać kogoś przyjacielem i tak dalej, to trzeba się naprawdę napracować i budować te relacje, a nie pierwsze po prostu jakieś zachwianie i już po prostu, no, ucieczka, nie? Także uważajcie po prostu z tymi ludźmi wokół siebie, po prostu kogo wpuszczacie do swojego życia, bo naprawdę możecie dostać gonga, nie? Ja dostałem już wiele razy i dlatego ku przestrodze uważajcie. Uważajcie, kuźwa, bo was zjedzą, a jeszcze jak mają kontakty i przyślą wam jakichś muskularnych ludzi, nie daj Boże, do domu, albo rozumiesz, mają jakieś po prostu tam, nie wiem, pozwolenia na broń, to mogą was zastrzelić, nie? Bo to ludzie są, którzy no nie za bardzo mają wokół siebie ludzi, bo chyba są, jak to mój kiedyś były wspólnik powiedział, żeby kogoś lubić, to trzeba być lubianym.